Błogosławiona Elżbieta Kanori Mora, Rzym. Krzyż na niebie ostatnim ostrzeżeniem kosmiczna katastrofa trzy dni ciemności ostatnie żniwo demonów klęska szatana wskrzeszenie ziemi. Najpierw na niebie zobaczycie wielki złocisty krzyż. Wszyscy i na całym świecie usłyszycie wielki grzmot. Powstanie wicher, jako trąba morska, wszystko zmiatać będzie, co stanie na jego drodze. Ziemia nagle zacznie się dr drżeć, początkowo z przerwami, potem bezustannie kolebać się będzie. Gwiazdy będą zmieniały swój kierunek szybko i zupełnie inaczej niż zawsze. Widok nieba się zmieni: zginie duży wóz, mały wóz, wszystko będzie się od siebie oddalać, niebo stanie się inne, nieprzyjemne. Między wami pojawią się tej nocy ci, co już dawno pomarli. Wszystko zacznie płonąć także i powietrze i woda miłosierdzia dostąpią jedynie ci, którzy mają Boga w sercu będą też przebiegać ulicami wytoczone z piekieł wozy naładowane demonami i złymi duchami one to czynić będą wielkie spustoszenia zgiełk hałas jęk i płacz domy wasze będą się rozpadały jak domki z kart. W tej strasznej godzinie szatani będą sobie śmiało poczynać, porywać będą dusze tych, co to Boga się wyrzekli i szerzyli na świecie niewiarę, tych, co serc ludu Bożego krzyż i wiarę wyrywali. W tej nocy ciemnej niech drżą matki morderczynie, te, co mordowały dzieci poczęte. Wielkiej grozy coraz więcej będzie. Morza i oceany wystąpią ze swoich brzegów i będą iść na ląd w postaci wielkiej stojącej ściany. Potem wszystko obejmie pierścień, który błyskawicznie będzie się rozszerzał z minuty na minutę. Będzie stawał się ogniem huraganowym także obejmie całą kulę ziemską. Wszystko zacznie płonąć woda, mórz i oceanów, wrzeć będzie i płonąć jak nafta. Jeśli te dni ciemności nie będą od ludzkości odwrócone wszystko, co żyje na Ziemi, w tych dniach ciemności, zginie. Łaski miłosierdzia dostąpią jedynie ci. Co Boga mają w sercu. Żyją według świętych Bożych przykazań, mają silną wiarę w Trójce Przenajświętszą, w niepokalaną Dziewicę Maryję. Tylko oni mogą przetrwać i przez modlitwę, i ofiarę swego cierpienia przetrwają. Po trzech dniach strasznej nawałnicy, strasznego gniewu Bożego. Ciemności będą powoli opuszczały zbolałą opuszczoną planetę Ziemia. Widok jej będzie straszny. Będą zgliszcza, same zgliszcza, popioły. Tam gdzie będą góry, będą rozpadliny i gotująca się w nich woda. Tam, gdzie będą morza, będą kamienne, błotniste obszary. W tym czasie wszystkie wody będą zatrute i ciemne jak smoła. Piątego dnia stąpi z nieba wielki, święty, majestatyczny anioł Boży w białych szatach. W dłoni będzie trzymał gałązki chizopu. I on to do wszystkich mórz, rzek i oceanów włoży owe gałązki Hizopu i oczyści wody, i znowu gorzka woda zmieni się w słodką, nadającą się do picia. A woda stanie się jasna, uświęcona mocą Bożego Hizopu, i będzie zdrowa jako napój. W tym czasie nie będzie też drzew i nie będzie żadnej roślinności, tylko nagie skały.